Witam Was!
Good morning, good afternoon, good evening, good night to everybody.
<laughs>
Uh, today we are going to talk about traffic rules.
Tak, dzisiaj troszeczkę o przepisach, można powiedzieć, ruchu drogowego.
Uh, er zijn... Oké. Okay. Najpierw Polska, Holandia, obydwa są kraje Unii Europejskiej. Tak czy nie?
Tak. <laughs>
Dobra. To jest jasne. Dla mnie to też musiał będę jasne, ten reguły, które są w Holandii, też musiał będę tu, w Polsce. I to mi brakuje naprawdę tu w Polsce. I jakie reguły ja mówię? Na przykład rower. W Holandii rower musiał mieć een bel, een goed duidelijk, uh, moet goed duidelijk hoorbaar zijn.
Dzwonek, żeby był dobrze słyszalny.
Uh, voor- en achterverlichting.
Z przodu i z tyłu światła, dobre, widoczne.
Uh, goed functionerende remmen.
Bardzo dobre hamulce. <laughs>
En eventueel nog zijreflectoren welke in de spaken zowel voor als achter gezet kunnen worden.
I jeszcze ewentualnie boczne reflektory, które po prostu są w szprychach, czyli w szkole. W kole, nie w szkole, tylko w kole.
Ile razy, kiedy my jesteśmy na ulicy, widzimy rower, rowerów, które dla mnie, tylko i wyłącznie dla mnie, są tak niebezpieczne i na wieczór, kiedy jest ciemność. Wczoraj były, było ciemno.
No.
Było grupy młodych ludzi, młode dzieci.
No, dzieci, dzieci, jest w pół do dwunastej w nocy, jakieś dzieci, po nie wiem, osiem lat na rowerach.
Z rower.
Zero świateł, nic. Zero, absolutnie nic. <laughs>
E, halo, wy robicie naprawdę grę na, na wasze życie.
No tutaj rodzice są odpowiedzialni, ponieważ oni powinni zadbać, że ten rower e, jest widoczny wieczorem i tak w ogóle to się zastanawiam, co te dzieci w ogóle jeszcze o tej porze robiły na zewnątrz, całkowicie gdzieś daleko poza domem.
E, tak. Jest w porządku. E,
E, no to tak też troszeczkę jest takie pytanie, w znaku zapytania tutaj mi się pojawia, ponieważ no jest to bardzo nieodpowiedzialne w ogóle w takim miejscu dzieci gdzieś wypuścić w środku lasu o takiej godzinie na rowerach, no nie wiem, nie wiem.
tak, to również. Tak.
<laughs>
E, również kiedy Ludzie startują, używaj mózg, bo ten ludzie, który idzie bez, e, idzie na zebrapady,
Na przejściach, no.
e, oni muszą zobaczyć w lewo, prawo, w lewo. I słuchaj bardzo dobrze. Również to jest tak samo, kiedy na przykład ja jestem na rower, ja nie zbieram rower na dole moje cztery literki, nie, ja chodzę na moje stopy i rower jest na prawo albo na lewo e, stronę od mojego ciała.
Tak.
Bo ja chcę wiem sto procent ten, który przyjdzie od lewo albo od prawej strony ode mnie, ja chcę, on widzi, ja mam, ik wil gaan oversteken, dat moet ik duidelijk maken.
Że chce przejść przez to przejście.
Bo kiedy wy jesteście na ten miejsce, gdzie jest e, kilometr za godzinę siedemdziesiąt, czy wy myślicie, kiedy jest tir i tir ma siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, bo jest pisane tam. I za jeden raz wy idziecie od jednej na drugą stronę. Jullie verliezen het van die vrachtauto, jongens.
Nie ma szans, żeby wyhamował, no właśnie. No. A oni przeważnie tak jeżdżą, jak jest siedemdziesiąt, to on te tyle jedzie. I tutaj jeżeli wyjdziesz mu na przejście, no to możesz źle skończyć w tym momencie. Dlatego patrzeć zawsze na lewo, na prawo, bo my to naprawdę widzimy bardzo często, że ludzie przechodzą o tak. U nas to jeszcze jest troszeczkę inaczej, ponieważ nie wiem, no u nas tak kierowcy nie liczą się z tym czy cokolwiek, nie mam pojęcia. Może jest to po prostu nowe dla nich, ponieważ ja to w Holandii obserwowałem, tam to tak działa, ludzie przechodzą po prostu i wszyscy stają. Tylko że tam jak był limit na przykład pięćdziesiąt, to nie zawsze każdy to pięćdziesiąt tam jechał. Tylko po prostu jeździli wolniej, ponieważ wiedzieli, że na każdym przejściu ktoś może wyjść. I zawsze był odstęp trzymany od tego samochodu z tyłu, że nikt ci na zderzaku nie jechał. Bo tutaj tak lubią po prostu bardzo fajnie ci na zderzaku jechać. Się praktycznie najlepiej to jakbym otworzył bagażnik, to by wjechał do środka mi do tego bagażnika. <laughs>
I tu ja również mam apel do każdego, który kieruje samochód. Gdzie jest naprawdę wasz mózg, kiedy wy macie tylko taki mały odstęp od ten samochód przed wasz nos? Kiedy ten pierwszego hamuje, bo on albo ona widzi ludzi, którzy idą przez e, zebrapad
Tak, przez przejście, no.
e, i później wy robicie bum.
Tak, a później jest Polak mądry po szkodzie. <laughs>
Ale co też jest bardzo ważne, bo ja miałem taki wypadek w Holandii. E, Ja, ik stond stil bij het zebrapad.
Zatrzymała się na przejściu, no.
Voetgangers waren aan het oversteken.
Tam przechodzili piesi.
En ik ben van de achterkant aangereden met een gang van tachtig kilometer per uur. En die mensen voor mij die hebben moeten rennen voor hun leven.
Tak, i wtedy jej gość osiemdziesiąt kilometrów na godzinę w tył wjechał, a ci, co byli na przejściu, to musieli po prostu uciekać e, o swoje życie, że tak to powiem, ponieważ no wiadomo, że te samochody poleciały. Oczywiście wjechał w nią pan, który wcześniej zatankował. <laughs> Tylko nie samochód, tylko siebie zatankował.
Tak, ale również tak samo on miał bla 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 i też zobaczył na papierze.
No, wszystko, wszystko, wszystko naraz podczas jazdy samochodem.
Wszystko razem. E, na tankowanie od ludzi e, prywatne ja jestem ten zdanie zero kropka zero zero zero.
Tak.
Ja nie akceptuję tę tolerancja, która jest w Holandii. To ja mam na... Bo każda kropelka liczy.
Tak.
Każde. Bo wy nie wiecie, jaki mm, wpływ e, te, to ma na jedzenie w środkowe ciała.
Dokładnie.
Kiedy ty masz taki owocowe, albo ciastko, albo ja wiem coś więcej na wasze ciała i później taki <clears throat> no go, bo to kumuluje wszystko razem i wy macie powiększony poziom woda ognisty w wasze ciała, bo cukier to też jest później
Tak. Tak. Procenty się z tego zrobią, no, w jelitach, bo to fermentuje i tak dalej, no i później jest jak jest.
na ciała. Mm. Tak jest.
Wracając jeszcze do tych przejść, to ja bym to rozwiązał troszeczkę inaczej, może to jest jakiś pomysł dla tych, którzy te reguły ustalają. Yy, zrobić dwie takie rzeczy, albo jedną, albo drugą. Pierwszą to jest, jak ktoś chce przejść, to po prostu łapa do góry podnosi, żeby go po prostu wszyscy widzieli i dopiero widzi, że hamują, to przechodzi, a nie na ślepo biegnąć po prostu w to i nie wie, czy cię samochód widzi, czy nie. Albo po prostu pozakładać na każdych przejściach światła z czujnikiem ruchu dla pieszych.
Tak.
Po prostu czujnik ruchu wyczuwa, że ktoś idzie i przełącza się na czerwone, przechodzi, wraca zielone. Byłoby to chyba najprostsze rozwiązanie. Taki czujnik ruchu, nie wiem, może pięć złotych kosztuje, albo jeszcze mniej. W Chinach to może nawet i pięćdziesiąt groszy, jak sobie to ściągną stamtąd. <laughs> Tylko że później tutaj u nas to zawsze drożej sprzedają takie rzeczy, jak już to ściągają. Bo tak widziałem, to jest przebitka gdzieś, jak coś kosztuje to dziesięć złotych, to w Chinach to przeważnie złotówkę kosztuje. Także no ściągający przeważnie ma jakieś dziewięć zeta w kieszeni za takie coś, co ściągnie sobie z Chin.
Tak. Jeszcze jeden rzecz w Hiszpanii.
Odstęp samochód, rower od lewo na prawą stronę minimalnie półtora metra. I tu jest ile odstęp?
Metr chyba, no.
Metr. I Hiszpan również leży w Unii Europejskiej.
Ale mogłem się, ale mogłem się pomylić, nie jestem pewny.
A, ale już miałeś.
<laughs> No, ale już mogłem zapomnieć.
Okej, ale e, również e, tam, gdzie są szkoły, szpitale, e, miejsce na pogrzeb e, i coś zapomniałam, kościoły również też.
<laughs>
Mówiłam kościoły?
Nie.
Okej. Okay. E, pilnujcie tam specjalnie, ekstra. Również daar waar woonwijken zijn. Want kleine kinderen zijn ontzettend vlug en die komen zo onder de auto.
Tak, bardzo, bardzo szybko mogą dzieci też gdzieś tam w takich e, dzielnicach mieszkalnych gdzieś pod auto biegać i tak dalej, no.
E, tak.
Że na to też trzeba zwrócić uwagę.
Ale ten, ten inny rzeczy, um, szkoły, szpitale, pogrzeb, um, pogrzeb, e, kościoły, ludzie w ten moment, oni mają inne myślenia niż pilnuj samochód, tir, rower.
Tak. Szczególnie jak po pogrzebie, no ktoś może być emocjonalnie jeszcze totalnie uu, i nawet nie spojrzy, tylko przejdzie, nie? Także przy tych miejscach warto rzeczywiście bardziej się skupiać i obserwować to wszystko wokół.
Okej. Dobra, i ja zbieram teraz telefon. Ty idziesz na tę stronę, ja idę na tę stronę, bo ja widzę na twojej ręka.
Teraz zaraz mi ręka odpadnie.
E, tak. Okej.
<laughs>
Zmieniamy tę na lewą stronę. I teraz ja jestem na prawą stronę.
Tylko tak troszeczkę bardziej do tyłu dać.
Okej.
<laughs>
Okej. Przepraszam, ale mój głowa nie funkcjonuje na telefon, mój głowa tylko funkcjonuje na ten moment, e, na ten rzecz, który ja chcę. E, tak, bo nie wiem, po co to jest tak trudno.
Przekazać.
A jeszcze jedna rzecz. My, ten ludzie, którzy mają samochody, e, zapłacamy wszystko o nas, e, het wegenonderhoud,
Za drogi i tak dalej, różne podatki.
ale również my zapłacamy na trottoirs, e, fietspaden.
Za chodniki, no. I drogi rowerowe.
Mhm. Kiedy ja jestem na mojej stopie, ja mogę będę na trawa.
To mnie nie interesuje.
Tak, a w Holandii jeszcze z tego co pamiętam, jak była droga rowerowa, to był obowiązek jechać po tej drodze rowerowej, nie?
E, tak, tak,
No to u nas też to często obserwujemy, że tak nie jest. Jest droga rowerowa, a rower i tak jedzie po ulicy.
tak.
<laughs>
E, kiedy ja jestem, i to jest tylko teoretyczne, minister van e, verkeer, wanneer ik dat inderdaad zou zijn,
Jakby była ministrem, nie wiem, komunikacji czy transportu, nie mam pojęcia.
e, transport.
<laughs>
E, tam, gdzie jest, ja nie mówię o autostrada, autobahn, autoweg, autosnelweg, motorway, motorhighway, and so on and so on. Um, ik zou bij in ieder dorp van verbinding van dorp naar dorp, daar waar een normale straat is voor uh, vrachtauto's en persoons, uh, personenauto's, daar moeten, vind ik, ook voetpaden, trottoirs en fietspaden komen, zodat ieder een gelijke kans heeft.
Tam, gdzie są połączenia między miejscowościami, czyli po prostu te ulice z jednej miejscowości do drugiej miejscowości, powinny być po prostu drogi rowerowe, żeby każdy miał równe szanse i miejsce dla siebie, gdzie może po prostu jechać, a nie tak, no bo to czasami naprawdę wygląda niebezpiecznie, jak się temu tak przyjrzymy. No
Maar ook voor voetgangers.
i też dla pieszych, no tak, dokładnie.
Tak.
Ale to takie nasze przemyślenia. Najbardziej to po prostu trzeba z głową wszystko robić, jak to się zawsze mówi, a nie tysiąc rzeczy naraz i próbować, żeby było dobrze.
I znowu tu ja robię apel na wszystkie rodzice, które mają dzieci. Po co wasze dzieci jest na wasze w lewo ręce, kiedy wy jesteście na... Waarom laten jullie het kind aan de buitenkant lopen?
Tak, dzieci, dzieci nie powinno się trzymać od strony ulicy, czyli wtedy jak tam, jak tu jest ulica, to dziecko nie ma być z tej strony, tylko ma być z tej strony twojej. Ty masz być na zewnątrz ulicy, a nie dziecko.
Mhm. Tak. I tu znowu ten apel. Po co wy macie dzieci, kiedy oni leżą na... Uh, waarom lopen ze met een telefoon verdorie aan het oor en ze hebben een kinderwagen bij zich?
Tak, i z, telefo- z telefonem, z telefonem w ręce i z dzieckiem obok, no.
Uh, gdzie je wasze mózg? Naprawdę. Bo op het moment, wij, uh, op het moment dat jullie bezet zijn door die telefoon, hebben jullie geen enkel moment aandacht voor het verkeer wat er om jullie gebeurt.
Tak.
En voor hetzelfde geld is, worden jullie aangereden door jullie eigen stupiditeit, idioterij, enzovoorts, enzovoorts.
Tak, i kiedy wy macie na przykład telefon, na, rozmawiacie przez telefon idąc, To absolutnie tracicie koncentrację wokół tego, co się dzieje wokół, no i wtedy można bardzo szybko zostać rozjechanym na przykład.
E, dla ludzi, którzy kierują samochodów. Oni wiedzą doskonale, to jest zabronione, używaj e, telefon, środkowy samochód, kiedy kierujesz.
A to jest widoczne bardzo szybko, jak ktoś go używa.
E, tak.
Widzimy tylko przed nami, jak jedzie szlaczkiem. Żyt, żyt, żyt. I już mówi, telefon.
Mm-hmm. To jest tylko telefon.
Wymija, wymija rzecz, wyprzedza, rzeczywiście patrzy, a telefon.
Tak.
<laughs>
Mhm. Ale po co to nie jest zabronione na ludzi?
Jest, jest zabronione.
Nie, również na, rower, na ludzi, którzy siedzą w rower.
A, aha, no.
Aha. Po co to nie jest zabronione na ten ludzie?
Może jest zabronione, nawet nie wiem. No to wiesz, jak tu lubią łamać zasady zawsze, nie?
E, jak, jak chcą? No tak, ale ja myślę, jeden reguł to znaczy do każdego. Nie tylko dla automobilistów. Nie tylko e, na ten ludzie, którzy zapłacają najwięcej pieniędzy, ale również na ten ludzie, którzy używają rowerów, które są e, ook voetgangers.
Idą pieszo.
Tak. Kiedy ja idę na stopę, na spacer, co ja zbieram u mnie?
Nic. <laughs> Nic. Zawsze wychodzi tak, jest tylko ubranie, tyle.
A tak, ale jeden rzecz, jeden rzecz mam cały czas u mnie, to jest to.
Tak, to właśnie, no. Ale żeby brała jakieś dokumenty, telefon, pieniądze, nic z tych rzeczy.
Plus, nie,
Zawsze wychodzi tak, jak jest i idzie.
bo od ten moment e, ja nie mam ten szans, ja nie daję ten inny ludzie szans na ukradł mój telefon, ukradł <laughs> pieniądze albo ukradł moje dokumenty. Het leven heeft mij geleerd om zonder die zooi weg te gaan.
Tak jest. Nau- życie, życie ją nauczyło, żeby iść bez tego dziadostwa. <laughs>
Okay, so what you're going to do with all the information, I don't care uh, S H I T about it. It's up to you what you do with it.
Tak. Co zrobicie, to wasza sprawa z tymi informacjami. My wam życzymy miłego dzionka. Trzymajcie się. Hej.
See you next time. Bye bye.